It's laced through my toes so that I can actually feel it if there is a bite.
Przywiążę sobie sznurek do palca od nogi, żeby czuć, gdy ryba chwyci przynętę.
This has to work, actually, for me to be able to justify stopping for this long before the race.
To się musi udać. Musi się opłacić tak długi postój przed wyścigiem.
A lot of eggs in one basket.
Tam jest pustynia.
It just looks so bleak out there. Got something.
Mam coś i to coś dużego.
This is big. Okay, I can see flapping in the water.
Widzę, jak miota się w wodzie.
Yeah! Look at that!
Popatrzcie.
Funny, isn't it? Going through a pandemic, feeling like you've suffered
Zabawne. Podczas pandemii naprawdę cierpiałem.
in a little village in the countryside in Leicestershire with Wi-Fi, a fridge full of food.
Siedziałem w domu w małej wiosce w Leicestershire ze swoim Wi-Fi i lodówką pełną jedzenia.
And of course, it's not hardship at all, is it?
Co to za cierpienie?
People who live in this environment are dealing with arid conditions, plus 40 degree heat, relentless wind, minimal food, dodgy water, year on year on year.
Tutaj też mieszkają ludzie. Upał powyżej 40 stopni, nieznośne wiatry, minimalna ilość pożywienia i niespokojne wody jeziora. I tak przez całe życie.
If I don't tell myself and remind myself all those things almost on repeat.
Muszę sobie to powtarzać, żeby nie zwątpić.